Cześć siemanko moi drodzy, ja jestem Miss Aga i dzisiaj będę losowała, kogo ze świnki Peppę przypominam. Dlatego też specjalnie ubrałam różową perukę, żeby na pewno, ale to na pewno wylosowało mi świnię Peppę. Więc uwaga, uwaga, losujemy, startujemy i kim będę? Kim będę? Co to, krowa czy zebra? Nie jestem podobna. I jeszcze raz. Dobra, tamto losowanie w ogóle się nie liczyło. Teraz na pewno będę już świnką Peppę. Ptakiem! Ptakiem? Czuję, że teraz stanę się świnką Peppę. Powitajcie świnię Agę! Już wasza Miss Aga do was nie wróci. <laughs> Za chwilę poznacie moją rodzinę, moją wielką świniową rodzinę. A jeżeli chcielibyście, żeby Miss Aga do was kiedyś jeszcze wróciła, to zostawcie pod tym filmem 30 tysięcy łapek w górę, bo inaczej zostanie tylko świnia Aga! Wszystkie te pudełka niespodzianki są oryginalne, ale żeby była większa beczka, to mam też tutaj zestaw prosto z Chińczyka. I coś czuję, że ta świnia będzie wyglądała chyba jeszcze gorzej niż na obrazku. Będziemy sobie dzisiaj robili niezłą bekę ze świni Peppy, więc jeżeli ktoś bardzo ją lubi, to może niech lepiej nie ogląda tego odcinka, bo jeszcze mu się zrobi smutno. W życiu nigdy nie widziałam sklepu z samymi owocami. Jak już to są owoce i warzywa, no nie? O matko, ile klocków! Czy ja sobie z tym poradzę? Chyba jestem za duża, żeby to złożyć. Ej, tu można taki domek mieć jeszcze? Ale jazda! To może jednak nie jest chińska podróbka, tylko to może są też jakieś oryginały. Teraz to powiem wam, że jestem delikatnie w kropce. Okej, coś mi się jednak chyba pomyliło, bo to jednak jest, słuchajcie, oryginalne. Widzicie? To jest ta sama firma, co tutaj. Chyba że to wszystko są podróbki. Klocki Masza i Peppa. Duży zestaw. Czy wy tutaj widzicie gdzieś Maszę i niedźwiedzia? Bo ja nie! Halo, mamy problem, nie dali mi tutaj instrukcji. Ja przecież nie dam rady tego złożyć, ale zobaczcie tą świnię. Ona nawet nie wygląda tak źle. Świnio Peppo, jakie masz piękne rzęsy. Szkoda tylko, że po 6 na oko. 10 minut później i Aga złożyła klocki, którymi mogą się bawić już dzieci w wieku 1,5 roku. Nie wiem, czy czujecie taki sam dyskomfort jak ja, ale bardzo dziwnie się czuję, kiedy widzę ten wzrok świni Peppy.
Nie mam pojęcia, czemu bajka Świni Peppy jest dla dzieci. Ja jak tam ją oglądam, to bardzo dobrze się bawię. I czy ja już tutaj od razu trafiłam świnię Peppę za pierwszym razem? Im dłużej patrzę się w ich oczy, tym bardziej się boję. Nie wiem, czego się boję, ale czegoś się boję. Ja mam taki pomysł, że to nie będzie sklep owocowy, tylko to będzie sklep ze świniami. I tutaj świnki przychodzą kupować inne świnki na obiad. <laughs> Zobaczmy teraz, co tutaj kryje się w tym szalonym kamperze, kamperze z tęczą. I uwaga, mamy tutaj słodkiego królisia. No, czyli słuchajcie, jednak w sklepie będą też inne zwierzęta do zjedzenia. Będą też, słuchajcie, króliki. Tak jak mówiłam na początku, lepiej, żeby tego odcinka małe dzieci nie oglądały, bo mogą się jeszcze bardzo
Przestraszyć.
Uuu, dostaliśmy jakąś listę, tam żadnej, słuchajcie, wcześniej nie było. I co my tutaj mamy? Wow, jest nawet samochód! Ale jazda, szkoda, że go nie mam. I to są chyba wszystkie postacie, jakie możemy tutaj znaleźć. I widzę, że nam się na początku trafiła Fancy Peppa, czyli taka, wiecie, elegancka. No, elegancki obiad będzie. Raz, dwa, trzy, a w tym domku mamy... Kto to jest? To chyba jakaś mysz jest? Ja nie wszystkie postacie ze świni Peppy ogarniam. <gasps> Im się nogi ruszają, one mogą siedzieć. O, świnia Peppa może usiąść. Po tym ogonie nie jestem do końca przekonana, czy to jest jednak mysz. I wydaje mi się, że to może być królik. Tylko czemu zrobili takie krótkie uszy? Przecież królik powinien mieć bardzo długie uszy. Świnka Aga bardzo chciałaby znaleźć mamę świnię albo ojca świniaka. I czuję, że tutaj w tym kamperze ktoś taki będzie. Uuu, jaki ten kamper jest ładny, różowy. I to jest chyba George? George w sukience? George'ik chyba jednak powinien być trochę mniejszy, no nie? Czyli to jest chyba, słuchajcie, kolejna świnia Peppa, tylko tym razem w jakiejś sukience z kwiatami, więc ląduj tutaj do koszyka. O, musisz się zmieścić. Jak zmieścisz się do koszyka, to do garnka też się zmieścisz. <laughs> Problems? Tak, tak, mam problem. Mam problem, że nie mogę znaleźć tutaj nigdzie mojej matki i mojego ojca. Co to jest za zebra? Ten czarny pasek na pysku tej zebry wygląda trochę jak obroża. <laughs> Serio. Brakuje tylko jeszcze smyczy i wydaje mi się, że to będzie... O, wiem, kto to będzie. To będzie zwierzę naszej głównej bohaterki świni Peppy, bo ona, wiecie, pojechała na zakupy, kupić sobie tutaj rzeczy na obiad i zabrała też swojego zwierzaka na spacer.
No, stój. Może chcesz się wysikać, co? Czy ty się w końcu przestaniesz na mnie tak patrzeć? Ten wzrok masz taki świdrujący. A, ja wiem, o co chodzi. Bo ona nie patrzy się na mnie, ona patrzy się na was. Ona się patrzy na wszystkie osoby, które nie zostawiły łapki w górę. I po prostu chce was pożreć wzrokiem, więc radzę wam szybko zostawić łapki w górę, bo jak nie, to traficie do tego sklepu. Ale będziecie do kupienia. Tym, tyry, tym, tym, ty, tyry, ty, tym, tym. Chyba jakoś tak to leciało. A czy to jest dziadek pies? Panie dziadku, czy pan jest psem? Bo dzisiaj już pan nie będzie psem, bo nowymi psami są zebry i pan musi być dzisiaj wilkiem, który zdmuchnie te wszystkie chałupy, które stoją tam z tyłu. No mocniej dmuchaj, mocniej! O, udało ci się, rozwaliłeś, widzisz? Jaki masz mocny oddech? Tym, tyry, tym, tym, tyry, tyry, tym, tym, nie wierzę! Kolejny, kolejny słabo dmuchający dziad! Ej, czekajcie, czekajcie. To jednak jest inny dziadek. Ten chyba ma trochę większą głowę i na pewno mają inne koszulki. Który dziadek jest tym prawdziwym? Musicie stoczyć walkę. Walkę na śmierć i życie. Okropna świnia Aga zrzuci was z wysokości i ten, który zostanie na stole, ten przeżyje. Uwaga! No to już wszystko jasne. Przeżyłeś. Jesteś tym prawdziwym dziadkiem. Dziadzio psie, miałeś naprawdę bardzo dużego farta, że przeżyłeś. Oby tylko nie trafił tutaj się jeszcze trzeci, bo będziesz znowu musiał walczyć o życie. Ale nie, moi drodzy, mamy tutaj jakiegoś ubrudzonego kupą kota. To jest twoja kupa, czy to jest kogoś innego kupa? Nie wiem, co jest lepsze. Czy być okupkanym, czy samemu się okupkać? A tak szczerze, to ja nie wiem, czy ja chcę tego flejtucha kota do mojego mięsnego dodawać. No powiedzcie mi, kto go kupi? Kto kupi kota? Ja bym nie kupiła. Ktoś z was go kupi? Proszę bardzo, możecie pisać w komentarzach kwoty, kto za ile go bierze i nie wiem, licytujcie się o niego, bo ja go nie chcę. Tym, tyry, tym, tym, tyryryry, tym, tym. Tutaj musi być ojciec. Nie, to nie jest ojciec, to jest znowu jakiś królik. Stoisz? Stoisz, pięknie stoisz, bardzo ładnie. Stój tak. Oj, troszkę temu na dole wgniatasz oczy, ale nic się nie stało. Myślę, że mu jest tak bardzo wygodnie. Okej, teraz w tym kamperze przyjedzie do nas matka świni Peppy. Widzicie, jak ona tu jedzie? Brum, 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 brum. Tak właśnie wjedzie nam tutaj na ten odcinek. No, no, uwaga! Aaa, kolejny królik, nie wierzę!
I co jeszcze z nim jest nie tak? Ma głowę odwróconą od tyłkiem naprzód. Nie wierzę, przecież nikt go nie kupi. Nikt go nie kupi, takiego felernego towaru, no. Nie wiem, idź tu sobie do tego kota. Załóżmy, że tutaj to jest śmietnik za sklepem i tam trafiają takie właśnie zepsute troszeczkę towary. Okej, ostatni domek. Jak tutaj nie będzie matki albo ojca, bardzo będę zła. Tym, tyry, tym, tym, tyry, tyry, tym, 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 tyry, tym, tym. Kolejny kot, ale tym razem nie jest okupkany, tym razem ma czystą koszulkę. Serio? Zrobili kota, który na koszulce ma ptaka. Przecież koty jedzą ptaki. Co oni nie wiedzą tego w tej bajce, czy o co chodzi? Ja nie wiem, kto tą bajkę wymyślił, ale ja bym zrobiła dużo, dużo lepszą. Nazwałabym ją sklep mięsny u Miss Agi i... No i tam właśnie w tej bajce by było to, co widzicie tutaj dzisiaj. Chociaż nie wiem, czy ktoś by chciał taką bajkę oglądać. Na pewno by to była bajka nie dla dzieci. Ostatnie pudełko, ostatnie. I jeżeli tutaj nie będzie matki albo ojca, to ty, moja droga świnio, idziesz do gara razem z nimi wszystkimi, więc radzę ci tutaj popatrzeć się w oczy swojej matki, która jest za kierownicą, i powiedz jej, że jak zaraz tutaj nie nadjedzie w swoim super kolorowym, wypaśnym kamperze, to będzie bardzo źle. Miss Gaga się zemści! Tym, tyry, tym, tym, tyry, tyry, tym, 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 tyry, tym, tym, tyry, ryry, tym, tym. Mały Georgie! Czy to jest mały Georgie, okupkany Georgie? O nie, ja wiem, co się stało. Ten kot narobił na Georgiego, a Georgie narobił na kota. Tak właśnie, słuchajcie, było. Taka była bajka nawet, wiecie? Nie oglądaliście tego odcinka? Jak kot zrobił kupkę na Georgiego, a Georgie w zemście okupkał kota? Ja oglądałam taki odcinek, serio. Był taki odcinek, naprawdę. A teraz, moi drodzy, wszyscy trafiacie do wielkiego gara. Wszyscy i zrobię z was jedną wielką zupę. Twój wzrok tutaj ci, koleżanko, już nie pomoże. <laughs>